Uciekam wielbłądem przez pustynię. Jestem gejem i się przed islamistami kryję. Od Medyny aż do Mekki znają wszyscy mężczyźni mnie z mojej dupeczki. Gdy w jaskini na pustyni od pochodni mocno dymi, wtedy z towarzyszem mamy okrycie i ruchamy się w dupę znakomicie. Przez władzę jestem prześladowany, raz niemal zostałem kastrowany, lecz mężczyźni mnie ratują i znaną im nagrodę otrzymują. Zapraszam ich do schronu mego, tam pokazuję im swojego. Daję się w całości im wyruchać, mogą mi jak na flecie wydmuchać. Kapłanów raz na drodze na pustyni spotkałem, by nie donosili w zapłacie ich wydymałem. Oni mi w nagrodzie oazę pokazali. Powiedzieli, że tam sami kiedyś byli ruchani. W oazie na pustyni mężczyźni sami mili byli. Orgie co dzień o dziewiętnastej, było wszystko dla mnie bardzo jasne. Raz się poza oazą obudziłem, wciąż z wieczora się śliniłem. Transportowali mnie do Medyny, mieli mnie tam kastrować skurwysyny. Przywiązany przed sułtanem miałem mieć rytualne kastrowanie. W oczach sułtana zobaczyłem podniecenie. Zaproponowałem kul gładzenie, sułtan mnie wypuścić kazał. Jego jądra smakować dawał. Nie mogłem wyrazić ani słowa sprzeciwu, więc stopy moje używał do wślizgu. Sułtan nagle miasto opuścił, lecz przed tym pedałów wszystkich z więzień wypuścił. Zaczął ze mną życie koczownicze prowadzić.
Stwierdził, że wreszcie mógł się wreszcie pochwalić. Sułtan z sobą armię wyprowadził, kazał wszystkim jądra mu gładzić. Setka chłopów po kolei, każdy mu do jajek się klei. Po tygodniu pomysł dostał, podpowiedział mu z daleka Moskal. Miasto wszystkim kazać szturmował. Pedalskie królestwo obiecał proklamować. Miasto w dobrych moralach szturmowaliśmy, bo co noc w obozie się ruchaliśmy. Obrabiliśmy z Medyny bicze, bawiliśmy się co wieczór znakomicie. Do pałacu wkroczyliśmy, króla przy tym macaliśmy. Sułtan na swój tron powrócił, imprezę wieczorem ogłosił. Wszyscy do sułtana się lepili, na mój widok też się ślinili. Gdy sułtan po raz ostatni doszedł, padł on martwy, dostał w plecy kosę. Władcą nowym miasta zostałem, homofobów własnym penisem karałem, mordercę poprzednika mocniej pomściłem. Jajka ogoliłem, a potem oszpeciłem. Na Bliskim Wschodzie jest miejsce bezpieczne, pedał może teraz ruchać się i w Mekce. Wszyscy mężczyźni szczęśliwi byli, chętnie pod pałacem sami się bili. Nowe królestwo proklamowałem, Półwysep Arabski zhomoseksualizowałem, dziewczynki uczyłem nożycowania. Nazwa państwa to Arabia Pedalska.